W dniu dzisiejszym gościmy w murach uczelni Uniwersytetu Wrocławskiego, Wydziału Chemii, gdzie ma miejsce trzecia edycja Universiady. To konkurs dedykowany dla wyjątkowych talentów chemicznych, młodych adeptów chemii. Bardzo zależy nam, aby promować nauki chemiczne wśród, no, wśród młodych adeptów, uczestniczyć w tego typu imprezach i czym je wspierać, aby pobudzać kreatywność młodych ludzi, ich e, ogromny entuzjazm, a także świadomość, bo myślę, że świadomość jest tutaj e, bardzo istotnym elementem. Świadomość e, ochrony środowiska, pójścia w kierunku źródeł odnawialnych, sustainability, bardziej świadomego planowania swojej przyszłości.
Jako pracownik Uniwersytetu Wrocławskiego patrzę na naszych uczestników jako na również naszych przyszłych studentów. Dla wielu z nich udział w tym konkursie to jest pierwszy kontakt z chemią inną niż taka klasyczna, poznawana w szkolnej ławce, więc jednocześnie jest to możliwość do odkrycia nowych zainteresowań, nowych pasji, a my poszukujemy studentów z pasją, którzy w przyszłości będą rozwiązywać problemy, przed którymi stoi świat i którzy, <laughs> krótko mówiąc, za kilkanaście, kilkadziesiąt lat zastąpią również nas.
I muszę powiedzieć z wielkim zadowoleniem, że poziom y, każdej edycji jest tak samo wysoki. Widać tą pasję w młodych ludziach i myślę, że jury oceniające ma bardzo duży problem, żeby wyróżnić tą jedną drużynę, która zdobędzie pierwszą nagrodę. Natomiast ja ze swoich obserwacji mogę powiedzieć, że wszyscy są tutaj zwycięzcami.
Realizujemy projekt naturalne kosmetyki dla nastolatków.
Przygotowaliśmy bioplastik wytwarzany z ziemniaków.
Projekt z ekstrakcją D N A z truskawek.
Przygotowałyśmy ekstrakty z odpadów roślinnych oraz farby naturalne.